Głupie kwiatki. Mimo obaw Wojtka, że z rosnących na podwórzu drzewek nic raczej nie będzie, któregoś dnia na ich gałązkach pojawiły się zielone pąki. Jakież to wywołało poruszenie wśród lokatorów kamienicy przy Śródmiejskiej 15. Niby nic się nie stało, ot po prostu dwa małe drzewka przebudziły się po zimie. Ale wszyscy chodzili wokół i cmokali z podziwem, jakby w tych nabrzmiałych sokami pąkach szykowały się do życia nie młode listki, a zesłane tu przez wiosnę uśmiechy. Nawet Freddy, jamnik państwa Antałków, wydawał się zadowolony przemianą, jaka zaszła na klombie. Z upodobaniem siusiał to na wiśnie, to znów na drugie drzewko, które wedle słów taty Ani było najzwyklejszą na świecie akacją. Proszę, proszę. Wojtek tyle lat nazywał ten mizerny podwórzowy badyl po prostu badylem, a tu okazuje się, że ma on swoją własną nazwę. I to jaką ładną. Akacja. Akacja. Powtarzał, patrząc z wysokości pierwszego piętra na dokazującego jamnika. Wiele razy czytał o akacjach. Nigdy jednak nie widział żadnej na własne oczy. Czy raczej widział, nie zdając sobie z tego sprawy. Albo te ptaki, które zauważył wczoraj, gdy wracali z Anią ze szkoły. W życiu by nie wpadł na pomysł, że tak właśnie wyglądają kosy. A przecież czytał o kosach i to nie raz. I co? I nic. Dopiero Ania musiała mu powiedzieć, że to są kosy. A tamte nieduże to sikorki, a te skrzeczące dźwięki, które słyszeli gdzieś z góry, to podobno sroki tak się wydzierały. Wojtek słuchał Ani ze zdumieniem. Zawsze wydawało mu się, że wie dość dużo, przynajmniej w porównaniu ze swoimi kolegami. Tymczasem nie umiał nazwać widywanych codziennie ptaków, kwiatów czy drzew. Śmieszne.
Ania rzeczywiście potrafiła nazwać każdą trawkę, każdy kwiatuszek, każdego robaka. Dotąd nie miała nawet pojęcia, jak wiele nauczyła się, żyjąc na wsi. Od taty, od mamy, od dziadków. Dopiero tutaj, w Warszawie, gdzie spragniona kontaktu z przyrodą koncentrowała uwagę na wszystkich mijanych roślinach, na wszystkich owadach i zwierzętach, na każdym podmuchu wiatru, na chmurach, na deszczu, na słonecznych promieniach rozgrzewających stołeczne ulice. Dopiero tu zdała sobie sprawę, że w jej świecie, inaczej niż u Wojtka, wszystko ma swoją nazwę. Wszystko jest znajome. Chmury nie są po prostu chmurami, tylko raz kumulusami, innym razem cirrusami, a jeszcze kiedy indziej cumulonimbusami. Ptaki nie są po prostu ptakami, bo jakże porównać jaskółkę do gawrona, a ziębę do wilgi? Owady nie są po prostu owadami. Mało to razy przystawała z zainteresowaniem nad poważnym żukiem, nad goniącą gdzieś w zapamiętaniu mrówką, nad pływakiem, który niczym elektryczny samochodzik z wesołego miasteczka krążył tam i z powrotem po powierzchni stawu. A kwiaty? Mówi się o tak zwyczajnie kwiaty. O wszystkich. A kwiaty przecież są różne. Przeróżne. Bo kwiaty to i kapryśne róże, i wiecznie zawstydzone konwalie, i lubiące tłok goździki, i stokrotki, dalie, tulipany, chryzantemy, narcyzy, fiołki, mieczyki i tak dalej. Każdy z nich jest zupełnie inny, tak czy nie? No a drzewa? O drzewach można by mówić i mówić. Wojtek czasem żałował, że nie może spojrzeć na Warszawę oczami Ani. To niesamowite, ale ona nadal nie pamiętała nazw większości warszawskich ulic. Opowiadając jej o jakimś miejscu, nie można było powiedzieć, wiesz, tam na rogu Hożej. Tylko tam, gdzie rośnie taka rozdwojona topola. Albo tam, gdzie przylatują skowronki. Albo tam, gdzie widzieliśmy gąsienice nocnych motyli. Niby mieszkali w tym samym mieście, ale tak naprawdę Warszawa Wojtka i Warszawa Ani to były dwie zupełnie różne Warszawy. Każde z nich co innego dostrzegało. Każdemu z nich co innego rzucało się w oczy. Wojtek dziesiątki razy chodził do pobliskiego hipermarketu i nigdy nie zauważył, że tuż obok jest sklep zoologiczny. Z kolei Ania wypatrzyła w pierwszej kolejności właśnie ten sklep. Za to przez długi czas nie wiedziała, że parę metrów dalej jest salon komputerowy, do którego tak często wstępował Wojtek. Podobne przykłady można by mnożyć. Chyba jednak te różnice, ta odmienność, właśnie ta odmienność w patrzeniu na świat tak bardzo ich do siebie przyciągały. Ale nie miał racji Jacek, szepcząc ironicznie na ich widok. Zakochana para. Nie byli zakochani. 12-letni, poważny mężczyzna, jakim niewątpliwie był już Wojtek, ma dużo ciekawszych zajęć na głowie niż zakochiwanie się. Z kolei uwaga 11-letniej kobiety, która znalazła się nagle we wielkim mieście, również jest nieustannie zaprzątnięta wieloma sprawami. Kto by miał czas na jakieś tam miłostki? Lecz lgnęli do siebie. Ania fascynowała Wojtka swoim optymizmem, radością życia, wiarą, że wszystko jest możliwe. Wojtek Anię? Pewnością siebie, powagą, umiejętnością, z jaką poruszał się po tym cywilizowanym świecie. Żywioł Ani to lasy, łąki, pola. Wojtka? Ulice, nowinki techniczne, internet. Dwa zupełnie różne światy, a raczej dwie zupełnie różne połówki tego samego świata. Pan Franciszek przyglądał się im często zza szyby. Co mogło łączyć dwoje tak różnych dzieciaków? Nie miał pojęcia. Przemądrzały Wojtek i nieśmiała trochę dzika Ania. Dziwne. Pan Franciszek odkrył, że świat w ogóle jest dziwny i ciekawy jednocześnie. Od kilku tygodni spędzał więcej czasu wyglądając ukradkiem zza firanki, niż gapiąc się w telewizor. A jeszcze odkąd Bujnowicz posadził na klombie wiśnie, Od tamtej pory pan Franciszek sterczał przy oknie, jak tylko miał okazję.